Moim zdaniem powinien zostać doceniony, ponieważ od bardzo dawna nie było takiej luźnej komedii w Polsce, takiej niegłupawej komedii, tylko właśnie takiej luźnej, nie cringe'owej, znaczy grającej cringe'em w taki sposób, w jaki powinien grać tego typu film.
Tak. I może właśnie to 1670 odblokowało tę estetykę, nie? I zobacz, teraz będą może jacyś twórcy, którzy będą naśladować to.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że w ogóle pokazało, że jakby jak najbardziej można to robić w Polsce, że nie trzeba się tego bać, nie trzeba się tym jakoś super przejmować. Ja jestem bardzo ciekawa, w którą stronę to pójdzie, czy to jest tylko chwilowe, czy tylko... My to też widzimy, bo 1670 miał kilka dni temu premierę, więc to też jest taki punkt wyjścia. Natomiast ja bardzo, bardzo się dobrze bawiłam na LARPie i dla mnie to było takie ciekawe przeżycie, bo oglądałam go w ramach pokazu prasowego. No i pokazy prasowe są dosyć specyficzne, tak? Bo na scenie są ludzie, którzy wszystko widzieli, tak?
Tak, i wszyscy cały czas gadają, nie?
A atmosfera była taka bardzo, bardzo jakby za tym filmem, tak? Była taka bardzo, widać, że on rozbawił i wciągnął też widzów i też on ma takie elementy, które świadczą, no, moim zdaniem też o tym, że punkty odniesienia twórców są już zupełnie inne. Świetna czołówka, tak? I to jest taka rzecz, którą bardzo często polskie filmy robią takie, że wiecie, czarne tło i lecą nazwiska, a tutaj ta czołówka jest zrobiona z pomysłem i to właśnie moim zdaniem pokazuje, że te już punkty odniesienia, jak to powinno wyglądać, jak się to robi, są już troszeczkę inne. To nie jest wybitne kino, ale z drugiej strony to jest trochę tak, że jakichś takich smutnych dramatów o tym, że ktoś umiera, mieliśmy w Polsce dużo, lepszych i gorszych, a z komediami od dobrych paru dekad mamy problem, to znaczy jakby nie umiemy trochę znaleźć odpowiedniego rytmu, więc ja bym bardzo się ucieszyła, gdyby to dostrzeżono.
Prawda.